To był moment, jakby mi palce obeszły, nie? A co? Poroża mi spokoju nie dawają. Kolejny. Dzisiaj mamy wtorek. Wtorek. Nie wiem, tam chyba miałem ponad godzinę filmu nakręcone. I nic nie wpadło na żywo. Połączę się, jak coś znajdę, nie? Idę tu przejść się kawałek, popatrzeć przed pracą. No, bo nie daje mi spokoju, no. Dobra, idę. Do zobaczenia przy porożach. <laughs> trzy tysiące kroków za mną, jak sobie tu chodzę. I na razie tylko kawałek czaszki. A poroża małe, bo małe, ale znikły. Ale fajny spacerek przed pracą. Będzie dotlenienie. <laughs> Może się uda, zobaczcie tu. O, myślałem, że nie uciekł. O, ale chmara. A więc witajcie. Dzień drugi poszukiwań poroży. <laughs> Oczywiście jak coś w ogóle będzie, to filmik powstanie w niesamowicie małej pigułce. Tam jeszcze dwa żurawie. Widzicie? Nieźle.
Dobra, jeszcze nie wiem co to, ale wydało mi się podejrzane, więc idę to nagrać. Co to jest? Kawałek skóra. Sama skóra zwierzaka. Sama skóra została. Dziwna sytuacja. A tu mają ścieżek, ścieżeczek, wszędzie jakieś wejścia, wyjścia. Tunele, korytarze. Zarąbisty labirynt. I co? Tutaj został kawałek skóry i, i ucho. Zobaczcie tu, udało mi się wejść w taki zaułek jakby. Tam tylko znalazłem przejście, tam jest taki lekki prześwit, ale musiałem się przeciskać przy, przez krzaki. A reszta jest tu wycięta przez te krzaki. Nie ma tak normalnego, jakby spojrzeć, nie ma wyjścia. Ale tu jest jedno. Tak mówiłem wcześniej o tych labiryntach. Zobaczcie tu. Tam się już robi ciemno i tu są ślady saren. Nie? No i co, i tam idziemy. Mam nadzieję, że nie będzie tam dzików. Spróbujemy tam zejść. No tam już się nie przecisnę. Mógłbym, ale nie będę im tego rozwalał. Zobaczcie, coś przejdzie i to nawet nie za dużego, nie?
Powinienem się trochę głośniej zachowywać w razie gdyby były dziki, żeby mnie słyszały wcześniej, żeby mogły uciec, a nie się wystraszyć. No bo po takim czymś jest później atak, jeżeli locha by była z małymi. No. Dobra. Taka fajna ciekawostka. I od góry, pach, nie ma nic, nie? Taki tunel na dole. Fajna sprawa. Ach. Dawno tu nie byłem. Jest za dzieciaka klimatycznie. Ale poroży jak nie było, tak nie ma. Dobra, chcę już wracać tą drogą w stronę samochodu. Mówię, pójdę sobie gdzie indziej. I nie wiem, widzicie to co ja, czy nie? Ja też jeszcze nie wiem, co to jest dokładnie. Ale muszę iść sprawdzić. Mam nadzieję, że to co myślę, że już nie żyje. O, mordę. O, mordę. Co mu się stało? Pewnie dostał zębon. Kawał bysiorka. O kurde. Normalnie jest tak daleka, było go widać, taka kubka, że coś leży. Szok.
Zobaczcie ten wielki pysk. Ja cię. Dobra, okej. Lecimy dalej. Wczoraj zakończyłem dzień z wynikiem dwa tysiące siedemset kroków. Dzisiaj przejechałem teraz w inne miejsce. Jest już tysiąc sto. Zobaczymy. Wczoraj było właśnie w kondensowanym takim miejscu, skondensowanym. I tak też właśnie minęła godzinka. Dzisiaj zaraz zobaczymy, widzicie jak jest ciemno. Dzień. Noc. No prawie. Dobra. Ja śmigam. Ładne statko. Dzigiem tu porył. <laughs> To był moment, jakby mi palce obeszły, nie? A co? Chwila, moment. Dobra, nic ciekawego. I tak byście tego nie jadły. <laughs> Czarne mrówy dosyć duże. Taka sytuacja.
Mamy dzień czwarty. Powoli to się zaczyna działać tak, jakby uzależniające było. Normalnie mogę się doczekać, kiedy wjadę do lasu. Dzień czwarty, inne miejsce i próbujemy znaleźć poroże. Słuchajcie tego. Tam dzięcioł, tu gdzieś jakieś ptaszki, coś. Ha. Dobra. Standardówka, żeby nie, nie marnować tutaj waszego czasu. Będę się włączał, bo no wiadomo, no nie chcecie tak chodzić bez celu, ale mam nadzieję, że te sceny, które były wcześniej, no spodobały wam się, także no w sensie, że było coś ciekawego. Jednak nie takie byle co, niecodzienne widoki jednak. Nie, no niełatwo takie coś tutaj spotkać jakby. No sami mogliście widzieć przykre sytuacje lub jak to tam do tego podchodzi. No nie wiem, no ale no tak jak było widać. Zobaczymy, co dzisiaj się uda wypatrzyć, że tak powiem. Dobra, idę, działam dalej. Włączam się jak coś. Bez ściemy, bez takich dupereli. Jakieś wyrko. Trzy sztuki, jakie sobie tu spały. Zobaczcie tu. Naturalny daszek. Nie pod słońce. Widzicie? Po prostu drzewko się złamało. Na to drzewko spadło ileś tam gałęzi, liści, krzaczków. Naturalny daszek się zrobił. <laughs> Dobre. Dobre, dobre. No, tam był hotel pięciogwiazdkowy. No a tu już jest, no, dwa, dwie gwiazdki, no. Tu już nie ma daszku, tego po prostu leżanka. <laughs> Też coś spało. Możecie zauważyć, tu gdzie są te naturalne takie daszki porobione, jest legowisko do spania, nie? Jest cieplej, nie pada na zwierzaka. Korzystają. Mądre, mądre. Hm.
Ale fajne. Znaczy korzeń, korzeń, korzeń i nagle korzeń. Ale ładnie porośnięty mchem. Naprawdę ładnie to wygląda. No słuchajcie, witam. Dzień piąty, czyli y, piąta próba podejścia do znalezienia poroży. Widzę, że bardzo fajnie, jak tutaj dla mnie się przyjął ten filmik z wyprawy na poroża. Dziękuję Wam bardzo. Subskrypcji przybyło w, w tak krótkim czasie niesamowicie dużo. Także no bardzo fajnie. Dziękuję, że jesteście ze mną i tak dalej. Fajna sprawa, bardzo mnie to ucieszyło. Słuchajcie, no tutaj ja nie wiem, co znajdę i tak dalej, nie? Tamten filmik, no widzę, że były łapki w dół. Też za nie dziękuję. No z tym, że no jak kogoś tutaj zawiodłem, że na przykład ten z ciekawej sytuacji, że na przykład dzik mnie nie zaatakował, nie zostałem tam pochlastany przez dzika, czy nie wiem, czego moglibyście tam się spodziewać. Ci widzowie od tych łapek w dół, proszę napiszcie, żebym wiedział może czego, czego jakby to tam sprostować, czego by tutaj nie nagrywać, czego byście chcieli więcej. No ale jak takiej sytuacji na przykład hardkorowej, no to, no to wiecie, nie? Czasami mógł w ogóle filmik nie powstać, aczkolwiek będę się starał jeszcze lepiej tutaj wasze oczy tutaj zadowolić z tego wszystkiego, żeby, żeby to było jak najprzyjemniejsze, żeby jak najprzyjemniej wam się to oglądało.
Ech, także no, poprosiłbym to w komentarzach. I słuchajcie, jak ten film wam się spodoba, dajcie pięćdziesiąt łapek w górę. Tu są wybrane, naprawdę będą wybrane, już widzę z tego co mam, jakieś fajne, ciekawe momenty. Takie no niespotykane widoki na co dzień, które mogliście tutaj w tym filmie zobaczyć. Jeszcze nie wiem, co się uda dzisiaj. Na razie tylko tak z wami rozmawiam jakby na zakończenie tego filmiku. Zobaczymy, co dzisiaj się uda trafić. Także w pigułce będziecie mieli tutaj pięć dni z wypraw na poroża. Oczywiście no, skutkiem czego może być tak, że nie będzie w tych, tych poroży znalezionych. No bo nic na to nie mogę, a no nie będę podkładał. Jakoś dziwnie montował jakichś filmików z podkładaniem poroży, czy tam, czy tam jak można załatwić poroża, podrzucić. A te filmiki, które są, które widzicie z tymi porożami, to są naprawdę takie no przypadki, takie fuksy. Gość jedzie samochodem i widzi na drodze leży poroże, no to naprawdę musi być szczęście, nie? Tak samo jak, jak jakby wygrać, nie? W totka, trójkę, czwórkę czy tam piątkę, nie? Takie filmiki powstaną oczywiście, no są ludzie, którzy też wygrywają w dużego lotka, nie? No wiadomo, nie? Ja tu chciałem z wami na żywo. Nie wiem, czy się uda i dlatego w tym filmiku, który powstanie, są takie e, fajne niektóre elementy właśnie, które żeby mogły, pomimo tego, że nie ma tych poroży, e, zadowoliły inaczej wasze oko, nie? E, naprawdę chcę się postarać tutaj przez pięć dni, po godzinie, po ponad godzinę wychodzę w teren. Wybieram z tego najciekawszy moment, jaki może być i, i wpuszczam dla was. No ja myślę, że te ciekawe momenty udały się znaleźć do tego filmiku. No, no nie wiem, jak wam się spodoba, jak ocenicie. Ja myślę, że jakbyście chcieli więcej takich tutaj w pigułce, żebym ujmował takich widoków, jak teraz widzieliście, mówię, pięćdziesiąt łapek w górę i, i kombinuję coś innego, coś postaram się lepszego i tak dalej, nie? Dobra, ja na razie tutaj się rozłączę i zobaczymy, co uda mi się znaleźć. No słuchajcie, chciałem tu przyjechać na piętnaście minut. Już wam mówię, chwila. Słuchajcie, na tym skończę ten filmik. Cały z pięciu dni próby poszukania poroży nie udały się niestety. I tak jak mówiłem wcześniej, już nie będę teraz powtarzał, tylko po prostu tak jak mówiłem parę minut wcześniej, zróbcie tak, jesteś nowy, zasubskrybuj mój kanał, fajnie by było, fajnie, że jesteście, dzięki wam, trzymajcie się, na razie, cześć.